Cześć! Pokażę Wam, jak ja robię pankejki, czyli jak nazywają je moje dzieci, puchate naleśniki. Zaczynamy od rozbicia jednego jajka, rozdzielamy żółtko i białko. Warto przygotować sobie dwa pojemniki, w którym będziemy robić całą akcję, jeden większy, drugi troszkę mniejszy. Wlewamy 150 ml mleka, dosypujemy 200 ml mąki na początek, potem będziemy jeszcze regulować tę ilość w zależności od konsystencji ciasta. Mąka 450 typ mąki. Dodajemy cukier waniliowy, około pół łyżeczki. Następnie proszek do pieczenia. Tu akurat tak 1/3 łyżeczki. A teraz cukier trzcinowy, dwie duże łyżki stołowe. No i zaczynamy blendowanie. Właśnie te naleśniki robię za pomocą blendera, używając właśnie tej końcówki miksującej oraz drugiej końcówki ubijającej, ale to za chwilę. Dodajemy masło, łyżeczka masła, taka dość solidna. No i regulujemy właśnie konsystencję ciasta, dosypując odpowiednią ilość mąki. Ma być to takie dość gęste ciasto, takie jak widać. Teraz zmieniamy końcówkę blendera na tą ubijającą i ubijamy białko na sztywną pianę. Ta sztywna piana to jest właśnie sekret tych puchatych naleśników. Dzięki niej są one właśnie takie delikatne i puszyste. Łączymy teraz wszystkie składniki ze sobą, czyli naszą masę oraz ubite białko. Mieszamy, ale staramy się robić to dość delikatnie, żeby nie zburzyć tej struktury ubitego białka, bo ona nam będzie właśnie podnosiła to ciasto do góry i nadawała puszystości. Smażymy na patelni suchej. Ja mam taką specjalną cienką patelnię do naleśników, ale można to też zrobić na zwykłej patelni. Rozprowadzamy tak, żeby uzyskać kształt taki, jak nam się podoba. Jak się uda, to można też coś wyczarować. Jak macie takie zdolności, to polecam. Z dziećmi to super zabawa. Skręcamy płomień pod palnikiem na średnią moc I smażymy, myślę, około 2 do 3 minut z jednej strony. Ten moment przewracania naleśnika następuje wtedy, kiedy pojawiają się na nim takie pęcherzyki pęknięte, takie bąbelki. Wtedy przewracamy na drugą stronę. I gotowe. Tak wygląda nasz naleśnik. Z drugiej strony tak. I możemy podawać. Ja dzisiaj te naleśniki zjem z dżemem śliwkowym, z bananem i przypruszę je sobie kakao, ale dodatki do tych naleśników są w zupełności dowolne. Można użyć ulubionego dżemu albo masła orzechowego, czy jakichś kremów czekoladowych. Bita śmietana też tutaj się sprawdzi z owocami jak najbardziej. To już wasza wyobraźnia, co wam podpowie i na co akurat wasz żołądek ma dzisiaj ochotę. No i tak to wygląda. Na koniec przypruszamy kakao. Smacznego!